Cześć widzowie w 16. odcinku z Precrafta. Dzisiaj oczywiście pokażę wam, co się zmieniło na tym świecie, a także porozmawiamy co nieco o przyszłości tej serii. Zapraszam do oglądania. Zanim jeszcze pokażę wam rzeczy, które się zmieniły, to pójdziemy na drobną wyprawę, bo tam widziałem statek. Chyba to już mamy. I tak. Jest tutaj. No oby były tu trimy. No nie. W pierwszej skrzyni nie ma trimów, ale jest mapa, to sobie zaraz pójdziemy po niego. A w drugiej skrzyni? No tak przeciętnie bym powiedział. No zawsze fajnie, że jest ta butelka z expem, no ale nie. Liczyłem na trimy albo chociaż diamenty. No cóż. Czekaj, ja wziąłem tą butelkę. No nie wziąłem. Dobra, już mam. W ogóle ja tu tak średnio widzę, no wy pewnie widzicie lepiej, bo wam to w montażu rozjaśnię. Teraz pójdziemy do podwodnych ruin, bo widziałem ich kilka i może jakaś mapa skarbu tam będzie. Dobra, mamy to. Kurczę, bo tu jakiś ma trident, więc może być trochę słabo. No chyba, że z niego wypadnie ten trójząb, to git. O, ten go ma. Dobra, załatwiony, ale ja prawie też. Najem się i wracamy. Czekaj. Kolejny z widelcem? Co? I co, dropnął trident? Oczywiście, że nie. Trzeci z trójzębem? To jest chyba jakiś rekord. No i znowu nie ma tridentu. Ja tu prawie umarłem i nic ciekawego mi nie dropło. Okej. Mapa skarbów. Pewnie ta sama co ta, którą mam ze statku, ale może. Okej, szmaragdy i mapa skarbów, no ta no pewno ta sama co poprzednia. Dobra, chodźmy teraz po ten skarb. To będzie na południowy wschód, czyli w tę stronę. O, już bardzo blisko.
I skarb będzie gdzieś. Tutaj. O, jest i. O kurczę, no całkiem nieźle. Dwa diamenty, kilka mikstur oddychania pod wodą, no i oczywiście serce oceanu, fajnie. Tą mapę wyrzucamy. To ta sama. O, mamy portal. No a w skrzynce. Nie najlepiej, no ten obsydian od biedy wezmę, choć pewnie już mi się nie przyda. O, azalia. To znaczy, że tutaj będzie Lush Cave. To ja tu wejdę, bo nie mam jeszcze tego kwiata, co rośnie suficie w bujnych jaskiniach. Niestety teraz zapomniałem jego nazwy. Pewnie teraz wam się wyświetla na ekranie. Okej, jest już jakiś cave, ale to dalej nie jest bujna jaskinia. Ja tu tylko zwiedzam, proszę do mnie nie strzelać. I poleciał. W sumie to wezmę totem, bo nie chciałbym zginąć. Tu nic nie ma. No chyba musimy iść tam na dół. No ja sobie zrobię schody, bo zaraz się okaże, że tam się czai jakiś creeper i jak tylko skoczę, wybuchnie. Oho, miałem rację. Tam stoi creeper. I pyk. No i już go nie ma. Zawału bym dostał. Tak się nie robi. Okej. Aha, ślepy zaułek. Kolejny creeper. No fenomenalnie. Co kurde? Ile?
Hello there.
Przecież tu jest ich więcej niż w creeperowych lasach w Minecraft Dungeons. Więcej creeperów? Nie dość ci Minecraft. O, Lush Cave. Tylko trochę taki mały.
No i koniec Lush Cave'u. Znowu Lush Cave i znowu mały, ale przynajmniej wezmę Drip Leaf. No i skończyły mi się pochodnie, wracamy. I zrobiła się noc, a ja nie wziąłem łóżka. Kurczę, ale śmieszny mikrobiom. I jesteśmy już na naszej wyspie. Dobra, teraz pokażę wam, co się zmieniło na tym świecie. Tutaj powstał gong, na którym jest tabliczka, aby upamiętnić moment, no w sumie to miesiące, kiedy wymyśliłem tą bazę. Z drugiej strony w ostatnim odcinku tego sezonu też postawimy tabliczkę z datą ukończenia tej bazy. Powstało tutaj takie małe proste pole. Tu jest takie miejsce wzorowane na ogrodach Zen. Myślę, że wyszło mi całkiem okej. Tutaj zbudowałem proste targowisko. Te stanowisko w ogóle początkowo stało koło strzelnicy, ale je przeniosłem. Tu w ogóle są teraz też brązowe krowy grzybowe. Na drugim końcu magazynu zbudowałem taki jakby pokój podróżnika. Są tu dwie zbroje, mapa, dzbanki i akwarium. Moim zdaniem te pomieszczenie wyszło mi naprawdę fajnie i przede wszystkim bardzo pasuje do tematyki 1.20. Dobrze. Teraz przejdziemy do planów na przyszłość PreCrafta. Dobrze, zacznijmy od tego, że zbliża się koniec pierwszego sezonu PreCrafta. To jest zapewne przedostatni odcinek. Następną rzeczą jest to, że w przyszłym sezonie PreCraft na pewno będzie miał inną nazwę, bo ta tak średnio mi się podoba, dlatego chciałbym was prosić, abyście pisali swoje pomysły w komentarzach. Pisałem już o tym w poście, no ale posta zobaczy pewnie mniej osób niż film. Jeszcze chciałbym dopowiedzieć o tym, że mam taki luźny plan na następną bazę. Chciałbym zbudować gród lub średniowieczną osadę. Myślę, że będzie to baza startowa, aczkolwiek jeżeli by się okazało, że 1.21 to będzie aktualizacja wiosek, walki albo czegoś innego, do czego osada jak baza by pasowała, to może zbuduję go jako bazę główną. I to wszystko, dzięki za oglądanie, cześć i pa.